W ten listopadowy wieczór dwa tysiące dziewiętnastego roku, kiedy mija dwieście dwadzieścia pięć lat od tamtego wydarzenia, to wydaje nam się, że jakby czujemy taką niezwykłą bliskość tego wydarzenia. Przecież weszliśmy już w trzeci wiek od tamtej chwili. To znaczy, że tamte godziny, tamte dni musiały się na naszej historii bardzo mocno odcisnąć, że ślad po tamtym wydarzeniu jest tak trwały, że wieki tego nie zamażą, nie zniszczą. Trwałe znaki pozostają jakby z dwóch powodów. Albo jest coś tak potężnego w sensie dobra, piękna, szlachetności, albo na odwrót, kiedy jesteśmy doświadczeni jakimś wydarzeniem na wskroś bolesnym. My dzisiaj przeżywamy tę, trudno nawet powiedzieć, pamiątkę, rocznicę, tamto wydarzenie, dlatego że było ono bardzo bolesne. Dla nas to jest miejsce szczególne, ponieważ my jesteśmy w dzisiejszej historii posadowieni jakby na tamtym miejscu, dokładnie. Kiedy mówi się o tym wydarzeniu, nastąpiła rzeź Pragi, to wypowiadając te słowa, czy przysłuchując się tym słowom, ogarnia nas jakiś bardzo dziwny dreszcz, przerażenie. Czujemy się, powiedziałbym, nieswojo. Owszem, od dawna wiedzieliśmy, że na krwi męczenników Pan daje nowy wzrost, bardzo bogaty, ale tutaj jakby te Te wielkości zostały powielekroć przekroczone. To nie był jakiś mały zasiew krwi ludzkiej, krwi męczenników. Trudno nawet się dzisiaj doliczyć. Powtarzamy za różnymi znawcami historii, że zginęło wtedy tutaj w walkach pod Warszawą około sześciu tysięcy żołnierzy, a cywilów może nawet dwadzieścia tysięcy. To jest naprawdę ofiara niezwykła. Powstanie, insurekcja kościuszkowska dobiegła w tych oto godzinach właściwie do końca. Trwało około pół roku. Na czele jej stanął Tadeusz Kościuszko, który stoczył mniej więcej miesiąc wcześniej bitwę pod Maciejowicami. Tam został ranny, poszedł w niewolę. Ale też te dni były jakby zamknięciem niezwykłego rozdziału Rzeczpospolitej obojga narodów. Ostatnia bitwa wojsk litewskich, polskich, a za kilka miesięcy ostatnia tragiczna pieczęć, trzeci rozbiór Polski. Kochani, to wszystko jest zrozumiałe, że te tajemnice, te wydarzenia trzeba zachować w pamięci. Trzeba żarliwie polecać je i tych wszystkich, którzy byli uczestnikami, i całą wspólnotę Ojczyzny, opatrzności Bożej, miłosierdziu Bożemu. Prosić o Królestwo Boże, o łaskę zbawienia dla tych wszystkich, którzy oddali swoje życie. To nam jakby w pierwszej kolejności przychodzi na myśl. Potem patrzymy nieco szerzej. Jest to także okazja do tego, aby modlić się za ojczyznę, ale już patrząc przez perspektywę obecnej godziny, obecnych dni, obecnego czasu. Po to, aby te trudne chwile, chwile tragiczne, nie miały już miejsca.
To też przychodzi nam dość łatwo. Ale drodzy moi, czy my jesteśmy stworzeni, powołani do tego, żeby ciągle przeżywać tylko te tragiczne chwile? Może to zabrzmi nie do końca zrozumiale, żebyśmy nie weszli na taką drogę przyzwyczajenia tylko do tego rodzaju uroczystości. Powołaniem naszym jest tak zagospodarowywać życie, żeby ono było na podobieństwo naszego Zbawiciela. Świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. A więc powołaniem naszym jest stawać się każdego dnia bliższym Panu Jezusowi i takim czynić świat. To jest naszym powołaniem. Dlaczego zatem aż tyle tego rodzaju rocznic? No właśnie. I tutaj otwiera się jakby drugi, bardzo trudny i skomplikowany rozdział, ale któremu się także trzeba, może nade wszystko trzeba się przypatrywać. Zobaczcie, najmilsi, jak proporcjonalnie mało, a czasami w ogóle nie dotykamy tych osób, a wiemy, że takie były, których postawa doprowadziła czy doprowadzała do tego, że historia Rzeczpospolitej miała właśnie takie fragmenty. Przyczyniali się do tego, że zaczynało się dziać źle i we własnej rodzinie, ale także w relacji do innych narodów. Dzisiaj liturgia, szczególnie ta z Księgi Starotestamentalnej, właśnie podpowiada nam, że szczególnie musimy mieć tę wrażliwość na budowanie dobrych relacji z innymi, bo to wszystko są dzieci Boże, to są nasi siostry i bracia.
To nie jest proste w kilku zdaniach jakby to wszystko wyjaśnić, jakby zapalić w nas to pragnienie. Ale gdzieś są te korzenie, które sprawiają, że wyrasta na nich coś w rodzaju drzewa tragedii. Więc módlmy się, żeby każdy z nas miał to tę świadomość, iż jest powołany do rzeczy pięknych, wielkich, szlachetnych, do tego, aby budować cywilizację miłości, Królestwo Boże i w najbliższym otoczeniu, ale także dokładać starań, aby to Królestwo Boże przekraczało granice i polityczne, i geograficzne, i gospodarcze. Kiedy w spokoju przyjrzymy się tym wszystkim różnym relacjom, układom, które panowały wtedy, tego wszystkiego możemy się dopatrzyć, że to nie przychodziło nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego, owocowało potem takimi czy innymi tragicznymi wydarzeniami. Trzeba pytać, kto, kiedy, dlaczego przyczynił się czy przyczyniał się do tego, że umiłowana ojczyzna stawała się takim bezwolnym tworem. Bo trudno mówić tutaj o wspólnocie. Ta wspólnota stawała się jakby obumarła. Więc dzisiaj do tej modlitwy koniecznie trzeba byłoby dodać: Panie Boże, spraw, abyśmy patrzyli na rzeczywistość tę, którą teraz przeżywamy, bardzo przytomnie. To znaczy, żebyśmy rozumieli wszystko to, co się wydarza i byli tymi, którzy będą dźwigać ku górze, a nie ku przepaści. To jest niezwykły wysiłek. To nie jest takie proste, ale tego się trzeba uczyć każdego dnia i innych do tego zachęcać.
Innym dodawać sił, starać się to tłumaczyć. Czasami jest tak, że gdzieś tam się tak przez całe dziesięciolecia zapętlimy w jakimś patrzeniu na bieg historii i nie umiemy z tego fatalnego kręgu wyjść. A przecież kiedy w zaciszu swego serca pomyślimy i patrząc, czy czytając, czy rozważając nad Słowem Bożym, nad Jego mądrością, to przecież niepodobna, aby tego rodzaju rzeczy działy się wśród dzieci Bożych. Bo przed Bogiem nie ma granic ani systemów politycznych, nie ma podziału. Więc szlachetny człowiek musi przekraczać to wszystko, co dzieli, a położyć jakby całą siłę, całe swoje staranie, aby budować Królestwo Niebieskie. Dobrze byłoby, gdybyśmy oczywiście, pamiętając o tych trudnych wydarzeniach, wprowadzali do swojej historii pamięć o tych pięknych wydarzeniach, żebyśmy mogli w takiej społeczności pokazywać oto wydarzenie, w którym zwyciężyła miłość, sprawiedliwość, przebaczenie, piękno życia duchowego. Tego świat dzisiaj bardzo potrzebuje, bardzo. I każdy z nas, myślę, czuje to samo. Ten cały szereg, dobrze, że to przeżywamy, dobrze, że o tym pamiętamy, ale przecież nie taka powinna być historia ludzka. Powierzajmy, kochani, każdego dnia wszystkie te sprawy i prośmy, aby Bóg obdarzał nas mądrością i miłością. Amen.